Rafał Trybus 3 dni temu został sprzedawcą Gazety Ulicznej. Do tej pory był bezrobotny. Teraz ma szansę zarobić choć parę groszy.
Dało mi to do zrozumienia, że po prostu nie można siedzieć w domu bezczynnie i liczyć na opiekę społeczną.
Takich sprzedawców jest teraz w Barce 15. Kolejnych 5 osób czeka na swoją kolej. Od każdego sprzedanego egzemplarza gazeciarze dostają połowę jej ceny, czyli 2 złote. Reszta idzie na druk. Redaktorzy gazety pracują społecznie. Wśród nich jest m.in. Dagmara Walczyk, studentka filologii polskiej.
Przede wszystkim idea, bo idea jest najważniejsza tutaj i to, że jakby pomaga się sprzedawcom i to w taki sposób, który jest dla nich aktywizujący. Oni nie tylko zyskują to, że mogą sprzedać i zyskują te 2 złote, ale zyskują też jakąś wewnętrzną przemianę.
Gazeta odróżnia się od innych tytułów tym, że podejmuje takie tematy, na które gdzie indziej nie ma miejsca.
Ja ostatnio pisałam artykuł na temat przedsiębiorców społecznych. Przedsiębiorcy społeczni to są ludzie tacy jak moi rodzice, którzy podejmują działania na rzecz wspólnego dobra. I pisałam o tym, w jaki sposób ja widzę przedsiębiorców społecznych.
Gazeta Uliczna na razie ukazuje się co 2 miesiące, a zimowe kłopoty z jej sprzedażą sprawiły, że nakład został zmniejszony o połowę do 5000 egzemplarzy. Ale ludzie, którzy tworzą gazetę, wierzą, że sprzedaż gazety wzrośnie i dlatego od września gazeta będzie wydawana co miesiąc.
Cieszymy się, że przede wszystkim sami sprzedawcy zaczynają wierzyć, że ta gazeta może pomóc im na nowo odnaleźć się w gospodarce wolnorynkowej. Czasami są to osoby długotrwale bezrobotne.
O tym, jak ważna jest motywacja sprzedawców, mówiła w Poznaniu Lisa McLean, koordynatorka Międzynarodowej Sieci Sprzedaży Gazet Ulicznych. Swoimi doświadczeniami dzieliła się z poznańskimi redaktorami i sprzedawcami gazety.
More promotion of the magazine to encourage.
Rozmawialiśmy o sposobie sprzedawania i pomyślałam, że sprzedawcy mogliby zawiesić w swojej siedzibie mapę, na której każdy by oznaczał część Poznania, gdzie on sprzedaje, żeby to wszystko mogło być zorganizowane i mogli się nawzajem uzupełniać.
It's very organised.
Ideę Gazety Ulicznej 13 lat temu wymyślił szkocki dziennikarz Mel Young, aby pomóc biednym ludziom. Anglia przeżywała wtedy kryzys, ale ludzie chcieli sobie pomagać, dlatego gazeta osiągnęła wielki sukces. Teraz wychodzi tam jako tygodnik, który sprzedaje się w 150 tysiącach egzemplarzy. Na całym świecie sprzedaje się 28 milionów egzemplarzy takich gazet, wydawanych już w 28 krajach. Karolina Słotwińska, Puls Dnia.